Ja uważam za bardzo interesującą tę uwagę, którą wygłosił pan dr Gawin w końcowej części swojego wystąpienia, wspominając o tym, jakie były warunki możliwości istnienia demokracji ateńskiej. To strząśnienie długów to rzeczywiście kluczowa sprawa, ale dodać do tego należy również i charakter tej demokracji, zakres terytorialny, niewolnictwo jako instytucję, bez której nie byłoby możliwe próżniactwo tych, którzy uznani zostali za obywatelami, byli podmiotem tego ustroju, a także naturę bogactwa rozproszonego, będącego wynikiem handlu i przemysłu, ale o czym nie należy zapominać, również podboju. Także i ta uwaga prowadzi mnie do próby odpowiedzi na te kluczowe postawione przez przewodniczącego pytanie i tytuł naszego panelu, czy demokracja liberalna przetrwa. Ja jestem nieco bardziej radykalny niż moi przedmówcy i uważam, że tak postawione pytanie suponuje w pewnym sensie część odpowiedzi, mianowicie zakłada, że demokracja liberalna istnieje. Mój radykalizm polega na tym, że ja stawiam pytanie, czy istotnie tak jest, czy demokracja liberalna istnieje, zanim zastanowimy się, czy rozważymy problem jej możliwego kryzysu, zdiagnozujemy ten stan, spróbujmy odpowiedzieć sobie na tak postawione, w moim przekonaniu fundamentalne pytanie, a ono jest związane z tym, że żyjemy w czasach poważnej konfuzji pojęciowej, gdzie demokrację przedstawia się w trzech niejako postaciach. Z jednej strony jako ustrój czy formę ustrojową państwa, z drugiej strony jako pewną praktykę ustrojową, a w trzeciej kolejności i w sposób przemożny jako swoistą metateorię władzy i społeczeństwa w porządku logicznym i symbolicznym, poprzedzającą inne i będącą probierzem, prawda, ustrojowości dla innych porządków konstytucyjnych. Mnie się wydaje, że aby zrozumieć, czym jest demokracja i później odpowiedzieć sobie na pytanie, czy ona istnieje, powinniśmy się cofnąć do klasycznej dychotomii, którą zawdzięczamy filozofom greckim, Platonowi i Arystotelesowi, państw czy ustrojów państw na republiki, rzeczy wspólne I rzeczy prywatne, a więc takie państwa, które są polem realizacji prywatnych interesów przez rządzących, stanowią, jak powiadają klasycy, res privata. I z tego punktu widzenia są dwa probierze czy sprawdziany ustroju, każdego ustroju, takie minima ustrojowe. Jednym z nich jest kwestia powagi władzy, a więc na ile ustrój państwa, który jest przecież tylko nadbudową nad koniecznymi strukturami państwa, realizuje funkcję kreatora, strażnika i gwaranta ładu politycznego, a więc porządku, a więc pokoju społecznego, a więc bezpieczeństwa członków wspólnoty. To jest tak naprawdę zasadnicze kryterium państwa jako pewnej jedności etycznej i dobra metafizycznego, ponieważ państwo, o czym nie należy zapominać, jest taką formą organizacji wspólnoty, która zabezpiecza ją przed anarchią, czyli możliwą walką wszystkich przeciwko wszystkim, nieograniczoną i nieokiełznaną przemocą. Ale z drugiej strony sprawdzianem każdego ustroju jest też przestrzeń wolności i równości członków wspólnoty, obywateli i szerzej ludzi jako osób moralnych. I w tym zakresie istotne pytania, które należy postawić demokracji, która przecież w tym zakresie, gdy mówię o porządku wolności i równości, nie jest kreatorem wolności. Wszystkie znane nam wolności, prawda, wolność sumienia, słowa, debaty publicznej, zrzeszania, a także sama koncepcja rządów prawa jest pochodzenia przed i niedemokratycznego, prawda? Przynależy do historii człowieka, która nie jest historią par excellence demokratyczną, prawda? Demokracja ma swój taki czy inny udział w tej sprawie, ale z całą pewnością to z innego z natury rzeczy porządku niż demokratyczny powołana została do życia i idea, i praktyka rządów prawa oraz przywołane przeze mnie wolności i równość, rozumiana jako równość równych pod rządami prawa. Ale w takim razie, skoro tak, to jest pytanie, na ile demokracja spełnia funkcje, które zadali jej klasyczne, czy zadali ustrojom w ogóle klasyczni filozofowie, na ile zabezpiecza ład i porządek i na ile gwarantuje przestrzeń wolności i równości. I ja w tym zakresie jestem bardzo sceptyczny i znowu powracam do Platona, który, jak sądzę, powiedział fundamentalną rzecz o demokracji, o jej istocie, o jej podstawach.
Mianowicie taką, że demokracja to jest namiętność władzy. Hobbes 20 stuleci później powtórzy, że jest to nienasycone pragnienie władzy, libido dominandi, coraz to bardziej rosnące, które wygasa wraz ze śmiercią. Oczywiście w tym sensie tak eksplikowana demokracja jako forma ustrojowa odpowiada pewnym aspektom natury człowieka, które są powściągane, a to przez skrupuły moralne, a to przez władzę, czy to władzę publiczną, czy władzę rodzicielską. Prawda? Natomiast rzecz w tym, że demokracja poprzez taką silną istotową, takie silne istotowe wyakcentowanie problemu woli mocy, prawda, pewnej pasji, prawda, zmierzającej do posiadania i zdobywania władzy, instytucjonalizuje w porządku wewnętrznym sferę zinstytucjonalnego konfliktu, i który powstaje wewnątrz wspólnoty. Ten konflikt może polegać tylko na polaryzacji wspólnoty politycznej, a więc ujawnieniu rozlicznych prywatnych i będących pochodną prywatnych interesów i ambicji, partyjnych interesów i względów. I demokracja, która nie jest częścią pewnego mieszanego porządku społecznego, który ją ogranicza, powściągła, który nakłada jej wędzidła w postaci różnego rodzaju spoin, takich jak naturalne wspólnoty, rodzina, parafia, kościół, wieś, w postaci takich kryteriów jak status, kryteriów moralnych, prawda? Takiego porządku, gdzie za realnie istniejące uważa się prawdę i dobro. Proszę zwrócić uwagę, że właśnie prawda i metafizyczne dobro są podstawą dla tej demokracji i dla każdego ustroju. Więc jeśli tych powściągów nie ma, to objawia się furia zniszczenia demokracji. W czasie rewolucji francuskiej, rewolucji bolszewickiej, kiedy powściągów nie było, władczy lud doprowadził do powszechnej destrukcji i zniszczenia porządku. Również w przestrzeni międzynarodowej, która jest z natury rzeczy anarchiczna, bo nie istnieje coś takiego jak polityczna jedność międzynarodowa, Mamy do czynienia w XX stuleciu z demokratycznymi wojnami totalnymi. No, to są wojny, które pochłaniają przecież miliony istnień i destruują porządek. I teraz to, dlaczego był możliwy mariaż liberalizmu i demokracji, polega na tym, że liberalizm potęguje, wzmacnia i konsoliduje wszystkie te pasje, furie i namiętności władcze, które wprowadza do porządku społecznego demokracja. Eksplikowane są one przecież nie na zasadzie politycznej jak w demokracji, ale na zasadzie antypolitycznej, jako krytyka państwa, jako krytyka polityki, jako ograniczenie sfery władzy publicznej, jako możliwego opresora indywidualnej wolności jednostki, która jest pojęta jako byt przedspołeczny, suwerenny, dysponujący fundamentalnymi prawami, uprawnieniami wynikającymi z absolutnych praw natury, czy z absolutyzacji prawa naturalnego. I tak pojęty liberalizm dodaje do demokracji impet, który oczywiście sprawia, że demokracja każdego swojego oponenta, takim oponentem są struktury państwa, przeddemokratyczne i konieczne struktury państwa, a także wszystko to, co składa się na porządek społeczny i wynika z naturalnego, wspólnotowego rozwoju społeczeństwa, że demokracja traktuje wszystkie te instytucje i reguły życia społecznego jako wobec siebie przeciwne i konkurencyjne wobec dominacji, do której zmierza. I demokracja jako zasada homogeniczna, mająca na celu samowystarczalne kierowanie społeczeństwem, zostaje jak gdyby wzmocniona i spotęgowana przez zasadę liberalną, która koniec końców niszczy demokrację jako zasadę polityczną, bo jest zasadą antypolityczną. Konkludując, będę miał okazję być może szerzej na ten temat powiedzieć w dalszej części, uważam, że żyjemy w świecie po kresie, po upadku demokracji liberalnej, w świecie postdemokratycznym, w świecie organizowanym przez zupełnie inny niż polityczny porządek społeczny. Demokracja nie istnieje, ponieważ nie istnieje sfera polityczna, sfera publiczna, która by przesądzała o regułach życia społecznego. Demokracja została dobudowana, stała się przybudówką sfery rynku, sfery organizowanej na obecnym etapie przez globalny kapitalizm, który bynajmniej nie jest, jak twierdził mój przedmówca, ofiarą spekulacji finansowej i tej finansowej części struktury społecznej, ale jest z istoty swej właśnie narzędziem akumulacji kapitału bez względu na to, czy pociąga to za sobą wzrost wartości społecznej i dobra społecznego, czy odbywa się kosztem społeczeństwa. W swej fazie finansowej kapitalizm jest konieczny w tym rozumieniu, że wyczerpały się źródła akumulacji bogactwa na zasadzie realnej i materialnej. Kapitalizm, poszukując innych źródeł, buduje swoją akumulację w oparciu o pieniądz jako dług. Dług, który jest gwarantowany przez czas przyszły dłużnika, co oznacza czas przyszły społeczeństw, państw, narodów i ludzi, indywidualnych ludzi. I kapitał z natury rzeczy nie rozwiązuje problemów, a odsuwa je na przyszłość. Ofiarą tego porządku, który jest skonstytuowany przez kapitalizm globalny i przez oligarchię kapitalistyczną, wieloramienną, która jest skryta za fasadą demokracji liberalnej, pada porządek ustrojowy państwa i państwo jako takie, które jest zawłaszczane, które jest ekonomizowane, podobnie jak społeczeństwo i wspólnoty. To jest tyle, co w pierwszej części na ten temat chciałbym powiedzieć.